Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym hashtag trzynastym odcinku nagram dla was grę pod tytułem Table Tennis Touch. Będę grał tak jak Hubert Hurkacz albo jak Iga Świątek, tylko w tenis stołowy. Więc zapraszam was bardzo serdecznie na profil Realu Poznań. Link do jego profilu znajdziecie w opisie oraz w komentarzu pod tym filmikiem. Jeżeli ten filmik wam się spodoba, to zostawcie mi no ponad osiemdziesiąt dziewięć łapek w górę, dobijcie mi cel subskrypcji do ponad dziesięć tysięcy subów i pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów i ci, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. No dobra, to plan jest taki, że nie będę wstrzymywał reklamy żadnej, tylko będę grał po prostu na swoim najwyższym światowym poziomie i tyle. No dobra, to odpalamy, zaczynamy. Pierwszy mecz przeciwko Thompsonowi będę grał oczywiście reklama i tyle.
Otis, to twój tablet?
Kurde, na pewno zaraz przeleci i będziemy mogli zagrać.
Pęknięty ekran, nie włącza się, uszkodzenie wodą. To złom. Ale kosztował mnie trzysta złotych.
O, proszę bardzo, X. Już mogę pominąć. Brawo, dzięki. Chociaż tyle, że mogę pominąć. Proszę bardzo. jeden zero, proszę bardzo. dwa zero, return, dobrze. trzy zero, return. cztery zero, return. I pięć zero, return. I wygrana pięć do zera bez problemu. Tutaj nie było żadnych wymian, ale w następnym meczu już jakieś wymiany będą. Teraz będę grał przeciwko Kopeckiemu. jeden zero return. dwa zero return. trzy zero return. I na razie żadnych wymian. cztery zero return. Jak ja szybko kończę. I pięć zero return i koniec meczu. Wygrana pięć do zera. Kolejny mecz bez problemu wygrany. Teraz będę grał przeciwko Kirkowi. Proszę bardzo, lecimy z tym koksem. Może tu będą w końcu jakieś wymiany. O, blisko był. jeden zero return. dwa zero return.
trzy zero return. cztery zero return. Później mu odpiszę. I pięć zero return i koniec meczu. Tu też nie było wymian. No kurde, co się dzieje? Tylko return i od razu koniec gry. Zobaczcie. Ale z Hernandezem już będą jakieś wymiany. Return jeden zero. Return dwa zero. W końcu. Jakaś wymiana, ale przegrana przeze mnie. Wymiana po skosie trzy jeden. Minąłem się z piłką trzy dwa. Return cztery dwa. Return pięć dwa i koniec meczu. To tutaj przynajmniej były jakieś wymiany. Teraz ostatni mecz finałowy i zaraz zobaczymy, jak to będzie. Zaraz będzie koniec tego meczu. Cierpliwości.
Fizyczna jest niezwykle ważna, zdarza, no. Po niej to świetnie widać, nie?
Dobra, ostatni mecz przeciwko Smalcowi, ale tu już będzie najciężej. Ja jestem dobry i on jest dobry, więc to będzie wyrównane spotkanie. jeden zero return. dwa zero. Wymiana w końcu, jakaś wymiana. Ale wymiana wygrana przez niego.
Bierz tą
Nie mogę gadać, bo długa wymiana. trzy jeden widzowie, trzy jeden. cztery jeden return i piłka meczowa. Piłka na skończenie tego turnieju. Koniec meczu. Return pięć do jednego i wygrana. Złoto odebrane, tarcza odebrana z honorem, więc teraz jest git. I cofamy się, proszę bardzo. X naciskamy. I to by było na dziś tyle na tym moim filmiku. Dziękuję wam bardzo za oglądanie mojego jakże fajnego odcinka z turnieju w Table Table Tennis Touch niczym jak Iga Świątek albo jak Hubi Hurkacz, to zostawcie mi tu ponad pięćdziesiąt dziewięć łapek w górę, a jak nie, to trudno, subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer. No i to ja wam dalej nie przedłużam czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa, narka, papa, elo, pa mordy, życzę wam miłego dnia. Pa, pa.